Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku zapytałem Was, kto rządzi w naszym układzie? Ci z Was, którzy wiedzieli, że to Słońce, mieli rację. Jest ogromne i znajduje się w samym środku naszego układu planetarnego. Daje nam energię, dzięki której rosną rośliny i żyją zwierzęta. Prąd w naszym gniazdku też w dużej mierze zawdzięczamy temu, że promienie słoneczne padają na powierzchnię Ziemi. To powoduje różnicę temperatury, a to z kolei napędza ruch powietrza, czyli wiatr. Słońce jest największym obiektem Układu Słonecznego. Gdyby było wielkości jabłka, Ziemia byłaby wielkości mniej więcej ziarenka piasku. Słońce jest źródłem ogromnej ilości energii. W jego wnętrzu zachodzą dość skomplikowane przemiany fizyczne, w których lekkie atomy łączą się w nieco cięższe. Wiecie, co to są atomy? To maleńkie, niewidoczne gołym okiem cegiełki, z których zbudowany jest cały nasz świat. Gdy lekkie atomy łączą się, powstaje spora ilość energii. Po to jednak, by się połączyły, potrzeba bardzo dużego ciśnienia i bardzo wysokiej temperatury. Takie warunki panują właśnie we wnętrzu gwiazdy. Słońce jest w zasadzie ogromną kulą gorących gazów. W samym środku panuje temperatura tak wysoka, że aż trudno ją sobie wyobrazić. Na zewnątrz Słońce jest chłodniejsze, ale dalej prawie 30 razy gorętsze niż piekarnik w kuchni podczas pieczenia ciasta. Energia, jaką produkuje Słońce, nie jest magazynowana, tylko wydostaje się na zewnątrz. Jest jej tak dużo, że ogrzewa planety, nawet te, które znajdują się w sporej odległości od gwiazdy. Gdyby nie Słońce, na Ziemi byłoby tak zimno, że nie mogłoby tu mieszkać ani zwierzęta, ani rosnąć rośliny. Gwiazd takich jak Słońce w całym wszechświecie jest tak dużo, że nawet najlepsze komputery nie potrafią ich policzyć. Tym bardziej, że gwiazdy nie są wieczne. Niektóre umierają, inne się rodzą, a to znaczy, że ich ilość cały czas się zmienia. Nasze Słońce jest bardzo młode. Poświeci jeszcze przynajmniej kilka miliardów lat. I jeszcze jedno. Dlaczego powiedziałem, że w naszym układzie planetarnym rządzi Słońce? Bo jest dużo, dużo większe niż którykolwiek z obiektów, bo znajduje się w samym środku, bo jest źródłem energii. I chyba najważniejsza sprawa. Słońce siłą swojej grawitacji utrzymuje planety w ruchu po swoich orbitach. Gdyby Słońce zniknęło, planety poleciałyby każda w inną stronę kosmosu.